Siemanko moi drodzy, MOTOPATRYK z tej strony. Jak widzieliście po miniaturce, dzisiaj będę podnosił o BMW E90. Mamy tutaj egzemplarz pochodzący z polskiego salonu, który na blacie ma blisko 450 tysięcy kilometrów, a pod maską znienawidzone N47 o mocy 177 koni. Zacznijmy sobie od silnika. Dlaczego ludzie tego silnika nie lubią? Rozchodzi się głównie o napęd rozrządu. Mamy tutaj teoretycznie bezobsługowy łańcuch, natomiast no wiecie, w praktyce wygląda to tak, że te łańcuchy się wyciągają i niestety wymagają naprawy po około 200 tysiącach kilometrów. BMW sobie wymyśliło, że taki łańcuch umieszczą od strony skrzyni, zatem wymiana tego łańcucha no, nie należy do czynności najprostszych. Poza tym rozrządem, który no jest, no umówmy się, dosyć problematyczny, ten silnik jest genialny. Przede wszystkim bardzo wysoka kultura pracy. Ten silnik pracuje bardzo kulturalnie. Fajnie oddaje moc i do tego jest mega, ale to mega oszczędny. Prezentowany dzisiaj egzemplarz BMW E90 jest w oryginalnym M-pakiecie. Mamy pakiet zewnętrzny, zawieszeniowy i wewnętrzny. Na pakiet wewnętrzny składają się kubełkowe fotele z tapicerką zarezerwowaną tylko dla M-pakietu. Niestety kamera tego nie oddaje, ale tutaj mamy takie drobne jakby niteczki niebieskiego koloru, przez co moje oko to zauważa, ale kamera nie. Cały ten boczek mieni się na taki fajny niebieski kolor. Dodatkowo mamy tutaj tapicerkę z alkantary. Ten materiał sprawia, że samochód odczytujemy już oczami jako sportowy i taki surowy. Fotele są bardzo wygodne, dodatkowo w tym egzemplarzu akurat są elektryczne i możemy sobie za pomocą jednego guzika zacieśniać boczki, czyli gdy osoba tutaj siedząca w tym fotelu będzie bardzo szczupła, jest w stanie napompować sobie te boczki, żeby te fotele dobrze trzymały tą osobę na zakrętach. Mamy też regulowane podparcie pod kolana dla osób wyższych. Jeśli chodzi o wygląd tych foteli, uważam, że są zrobione w sposób pieczołowity. Mam tutaj na myśli ładne przeszycia, te materiały zastosowane są wysokiej jakości. No i ogólnie patrząc na ten fotel można stwierdzić, że jest on ładny. Na M-pakiet składa się też czarna podsufitka i tutaj w BMW nie można odmówić wysokiej jakości tej podsufitki, bo dotykanie jej jest czynnością naprawdę bardzo przyjemną. Daszki również są tapicerowane, uważam, że to jest mega dbałość o szczegóły. Mamy tutaj podświetlane lusterka, cykorłapki miękko nam opadają, mamy tapicerowane wszystkie słupki, a w samochodzie we wnętrzu nie widać koloru nadwozia. Typowo dla BMW nie mamy tutaj regulowanego punktu pasa. Na M-pakiet składają się też prawdziwie aluminiowe listwy wykończeniowe. Jest to aluminium szczotkowane. No niestety, jak widać, zbiera to dosyć szybko rysy i nawet wgniotki.
No i oczywiście genialnie leżąca w dłoniach, naprawdę bardzo ładna kierownica M-pakietowa. Ona jest bardzo gruba, mamy tutaj dwa rodzaje skóry. No niestety ta tutaj jest nieco podmęczona, no bo tak jak mówiłem, egzemplarz ma blisko 450 tysięcy kilometrów. No i ten przebieg po właśnie kierownicy i po braku skóry na gałce M-pakietowej no widać. Dodatkowo w M-pakiecie mamy też podstopnicę M, listwy tutaj progowe, no i pewnie szereg innych mało istotnych bzdur. Ten egzemplarz ma też fajny pakiet Shadowline, wtedy te plastiki tutaj przy lusterkach, te trójkąciki tutaj są z wysoko połyskującego czarnego plastiku. Uważam, że to wygląda naprawdę genialnie. No i też na M-pakiet składają się naprawdę rasowo wyglądające zderzaki, listwy progowe, no i tam pewnie jakieś inne drobne rzeczy. Tutaj to już raczej wchodzenie w szczegóły jest dla purystów i fanów marki BMW. Ale dobrze, abstrahując już od wersji wyposażeniowej tego samochodu, rozejrzyjmy się po wnętrzu. Przede wszystkim na pierwszy rzut oka widzimy, że nie ma tutaj tak zwanego iDrive'a. No i wielu ludzi mi powie, że samochód bez tego ekranu tutaj na środku wygląda biednie, no i też buduje to takie poczucie, że ten samochód jest golasem. Natomiast ten egzemplarz jest stosunkowo bogato wyposażony, zwłaszcza jak na polski salon i zwłaszcza jak na BMW E90. Natomiast przez brak tego archaicznego systemu iDrive, no wygląda to średnio. Moim zdaniem deska bez iDrive'a jest po prostu brzydka. Pocieszającym jest fakt, że stosunkowo łatwo jest tutaj dołożyć aftermarketowy ekran z Androidem. Możemy tutaj dołożyć ponad 10-calowy ekran, ładnie wkomponować go w deskę i wtedy ten samochód prezentuje się nawet lepiej niż z oryginalnym iDrive'em, a dodatkowo zyskujemy funkcje w samochodzie, no których iDrive nam nie zapewni. Jeśli jesteście zainteresowani, o czym ja teraz mówię, warto wejść na kanał Grześka Dudy, on właśnie w BMW E90 montował ten ekran. Ja od siebie mogę dodać, że siedziałem w egzemplarzu właśnie z tym ekranem i powiem Wam, że to jest po pierwsze wyglądające bardzo fajnie, a po drugie działa genialnie i nadaje temu samochodowi taki nowoczesny sznyt, że naprawdę to wnętrze dzięki temu ekranowi moim zdaniem młodnieje o dobre 10 lat. Z takiego dodatkowego wyposażenia, które jest fajne w tym samochodzie, w tym egzemplarzu mamy tutaj przede wszystkim cup holdery. One zdarzają się stosunkowo rzadko w tych E90. No i tutaj mamy prezentację. Powiem Wam, że mi się to bardzo, ale to bardzo podoba. Podobnie jest BMW E60.
Podoba mi się, że ten cup holder kierowcy jest właśnie w tym miejscu i on tak właśnie tutaj sobie mamy rękę, tutaj tak tyk, no i tutaj sobie tak naturalnie pijemy, odkładamy. Naprawdę jest to ergonomiczne i podoba mi się, że pasażer ma tak jakby swój prywatny, własny cup holder. Ja wiem, że teraz gadam o rzeczy bzdurnej, natomiast to mi się podoba, bo pasażer może się poczuć taki, jakby to powiedzieć, jak w swojej prywatnej przestrzeni, bo ja jako kierowca nie jestem w stanie mu podkraść napoju. Natomiast pasażer musi na pewno uważać podczas wysiadania i wsiadania, no bo łatwo jest ten cup holder uszkodzić albo strącić właśnie napój kolanem podczas właśnie tych czynności. Jeśli chodzi o jakość wnętrza BMW E90 przed liftem, mamy tutaj taki troszeczkę paradoks, bo sama deska jest miękka, wysokiej jakości. Tutaj akurat w tym egzemplarzu mamy prawdziwie aluminiowe listwy wykończeniowe. Tutaj konsola środkowa jest moim zdaniem ładnie zaprojektowana, praktyczny, łatwy w obsłudze, dwustrefowy klimatronik. Mamy proste, typowe dla BMW z tamtych lat zegary. Tapicerki są wysokiej jakości, no ale mamy coś takiego, nie? Tutaj o, sobie to ładnie skrzypi. Tutaj też to ładnie skrzypi. Tutaj na rączkach mamy taką gumę, która brudzi palce, rozpuściła się z biegiem czasu. Wygląda to bardzo źle i nie jest przyjemne w obcowaniu. Ja mam tutaj prawidłowo ustawiony fotel na 1,74 m i pójdziemy na tylną kanapę. Zobaczymy, ile jest z tyłu miejsca, ale przed tym sprawdźmy dźwięk zamykanych drzwi. No i tutaj powiem Wam, że BMW mogę pochwalić, ale tak umiarkowanie, bo wejdzie moja mała prywata. Dźwięk jest pełny, bardzo porządny. Czujemy, że zamykamy po prostu wysokiej jakości drzwi. Natomiast typowym dla BMW jest ten dźwięk takiego klapnięcia i ten dźwięk mi się nie podoba. Ale to jest moja prywatna jakby rzecz, więc nie bierzcie tego za opiniotwórcze. Po prostu nie trafia to w mój gust. Na duży plus, że ten dźwięk zamykania drzwi jest na tyle charakterystyczny dla BMW, że nawet z zamkniętymi oczami można rozpoznać markę samochodu, do którego się wsiada. Idziemy na tylną kanapę. No i wsiadanie na tylną kanapę do BMW nie należy do czynności najprzyjemniejszych. Chodzi o to, że musimy tutaj pokonać bardzo pokaźny garb. Ma to też swoje plusy, bo gdy już tutaj siedzimy, mamy bardzo dobre trzymanie boczne. Sama kanapa jest wygodna, bardzo mocno się w nią zapadamy, no i siedzi mi się tu naprawdę bardzo dobrze. Ja mam 1,74 m i mam 4 palce miejsca nad głową, moim zdaniem spoko, a ilość miejsca na nogi prezentuje się tak. No, To nie dziwi, że za kierowcą, który ma zaledwie 1,74 m, ja mam dużo miejsca. W przypadku, gdyby kierowca miał jakiś normalny wzrost, na przykład 1,85 m, no tego miejsca miałbym odpowiednio mniej. Ogólnie uważam, że BMW E90 i E91 to taki troszeczkę większy, bardziej prestiżowy hatchback, bo tego miejsca jest no nie za wiele. Dobrze, przechodząc do samej tylnej kanapy. Po pierwsze, w tym pakiecie z tą alkantarą, z tą tapicerką mieniącą się na niebiesko, wygląda to świetnie. Kanapa jest wygodna, jest też praktyczna, bo mamy tutaj właśnie już isofiksy, są jakieś dodatkowe tutaj punkty mocowania do rzeczy, których nie rozumiem i nie wiem. Tutaj mamy mocowanie też to dodatkowe do fotelika. Mamy zagłówki tutaj środkowe z alkantary, te tutaj boczki. Zobaczcie, jak to jest dopieszczone, jaka to jest dbałość o szczegóły. Naprawdę BMW jak dotąd nie przyzwyczaiło mnie do czegoś takiego, że mamy tutaj nawet takie ładne przeszycia, bo zawsze miałem te BMki jakieś takie biedackie, a ta tutaj w M-pakiecie naprawdę czuć, że jest to coś lepszego, lepiej wykończonego. Same zagłówki miękkie, regulowane oczywiście, ten tutaj możemy złożyć, żeby nie przeszkadzał podczas jeżdżenia bez piątego pasażera. W podłokietniku też cały wykonany z alkantary, stosunkowo twardy. Znajdziemy dwa miejsca na kubeczki, tylko te tutaj są dosyć uparte. No, dawaj. O, proszę bardzo. No, niestety nie zdążyłem przygotować tego wszystkiego, za co serdecznie przepraszam. Troszeczkę jest to pozalepiane. Mamy tutaj też przejście na narty. O, proszę bardzo, do bagażnika, czyli całkiem, powiedzmy, praktycznie. No i na środku też znajdziemy nawiewy. Mamy tutaj taką strefę klimatyzacji 2,5, bo z przodu jest dwustrefowa, a tutaj tak na upartego za pomocą tego pokrętła pasażerowie z tyłu mogą sobie to powietrze odpowiednio albo oziębić, albo ocieplić. Gdyby tutaj kierowca i pasażer mieli na przykład ustawione za bardzo zimno, to tutaj można sobie to troszeczkę ocieplić. Natomiast no, nie upatrywałbym tego jako strefę trzecią, tylko właśnie taką 2,5. Naciągane jest to, co ja mówię, ale wiecie, o co chodzi. W tym miejscu znajdziemy też zalepioną popielniczkę, są dwa gniazda 12-woltowe. To też jest dodatkowe wyposażenie, takie zwykłe E90 niestety tych dwóch gniazd tutaj nie będzie miało. No i też takie zwykłe nie będzie miało siatek w oparciach foteli. Natomiast tutaj BMW to się nie popisało, bo one są zamontowane stosunkowo wysoko. Moim zdaniem te siatki powinny być zamontowane tutaj, do krawędzi dolnej i wtedy mamy tak jakby dużo tej przestrzeni.
A tutaj tak na środku, tak troszeczkę wam powiem, mówiąc kolokwialnie, z dupy są umiejscowione te siatki. No dobra, tak zrobili, trudno. Słabą jakość właśnie tych plastików, tych rączek widać tutaj. <laughs> Jezu, jeszcze to tak skrzypi badziewnie. No i co, nawet nie mamy tutaj kieszeni w drzwiach na tylny rząd siedzeń, to też moim zdaniem na minus, ale za to na plus na przykład haczyki, no i też źródło światła. I tutaj to źródło światła na tylną kanapę jest takie samo jak to z przodu. Nawet mamy tutaj te dwie diodki czerwone ambientowe, żeby tutaj na środku była taka ładna łuna światła. O tylnej kanapie powiedziałem już chyba wszystko. Możemy sobie zerknąć jeszcze na deskę rozdzielczą. Moim zdaniem bez tego iDrive'a prezentuje się tak pusto, bym powiedział. Natomiast tak jak mówiłem wcześniej, stosunkowo łatwo i w miarę rozsądnych pieniądzach jesteśmy w stanie zrobić z tego samochodu auto nowocześniejsze za pomocą tego tutaj aftermarketowego ekranu. Bagażnik tego samochodu oferuje 460 litrów i ciekawostką jest to, że BMW E91, czyli Touring łamane na kombi, oferuje dokładnie tyle samo litrów. Jeśli chodzi o Touringa E91, możecie obejrzeć go u mnie na kanale. Odnośnik jest w prawym górnym rogu. Wracając do bagażnika, w sedanie mamy moim zdaniem brzydkie wykończenie, taka szara, wyglądająca tanio wykładzina. Pod podłogą znajdziemy pokaźny schowek, ale na przykład z boków bagażnika nie ma totalnie żadnego schowka, tak biednie jest to wykończone. Plusem jest to, że z pozycji bagażnika możemy odblokować oparcia tylnych foteli, ale minusem jest to, że z kabiny nie można odblokować oparć tylnych foteli. Zatem za każdym razem, gdy będziemy chcieli właśnie fotele złożyć, trzeba wybrać się najpierw do bagażnika. No, dziwne, ale tak jest. Kluczyk do tego pojazdu wygląda tak. A akurat w tym egzemplarzu zgubiło się logo BMW. Wkładamy i odpalamy. Zapinamy pasy. No tak, typowe BMW. Zapala nam błąd lampki w klapie. To samo miałem w E91, które możecie zobaczyć u mnie na kanale. A lampka działa. Wyświetla błąd działającej lampki. Brawo BMW! Ale to typowe dla tej marki, zatem trzeba po prostu przywyknąć. Jeśli chodzi o samochód, to tak, on pracuje. Jak widzicie, już się poruszamy. Ten diesel N47 jest mega, ale to mega kulturalny. Właściwie dochodzi do nas tylko szmerek tego dieselka. I to tylko wtedy, gdy jedziemy w kompletnej ciszy, bo gdy włączymy stosunkowo dobrej jakości audio, tutaj mamy BMW Professional, czyli mamy tutaj audio, które BMW audio określiłbym mianem takiego dystyngowanego. Nie pasuje to do charakteru tego samochodu, natomiast w tym samochodzie bardzo dobrze słucha się muzyki, w której jest dużo wokalu, a mało basu. Jeśli chcemy basowe brzmienia, no to zapraszam do Audi. Samo prowadzenie BMW E90 jest doświadczeniem bardzo przyjemnym. Ten samochód tak leciutko jeździ, że to jest po prostu nie do opisania. Mamy wrażenie, jadąc tym autem, że się unosimy nad ziemią. Układ kierowniczy bardzo precyzyjny, ale też bardzo, ale to bardzo mocno wspomagany. M-pakietowa gałka bardzo dobrze leży w dłoniach w stosunku do zwykłej wersji wyposażenia. Tutaj M-pakietowy wybierak, mam wrażenie, że jest troszeczkę krótszy, przez co zmienianie kolejnych biegów jest takie precyzyjne i doświadczamy namiastki sportu przez ten właśnie krótki skok lewarka. Natomiast nie powiedziałbym o tej skrzyni, że ona jest jakoś mocno precyzyjna, bo bardziej precyzyjnie działają skrzynie biegów, wybieraki skrzyń biegów, na przykład w głupiej Skodzie Fabii 1.0. Tam jest to kliknięcie bardziej wyczuwalne i bardziej takie mechaniczne, bardziej sportowe niż w M-pakietowej BMW. Po prostu, no tak jest. W moim odczuciu oczywiście. Jak bardzo bym się nie starał być obiektywnym, to troszeczkę subiektywnym będę zawsze. Pozycja za kierownicą w tym samochodzie jest dopracowana do perfekcji. Ja, mimo że mam 1,74 m, z łatwością znajduję tutaj swoją pozycję. Cierpię trochę ze względu na niezbyt komfortowe pod moją dupcię fotele, ale to już tam wiadomo, każda dupa jest troszeczkę inna i wam, widzom, może ten komfort foteli być wystarczający. Podoba mi się to, jak ten samochód wybiera nierówności. Mamy tutaj zawieszenie obniżone M-pakietowe, ale w wersji komfort. Tak wychodzi po winie tego samochodu, zatem każda nierówność jest wybierana w sposób niezauważalny, nieodczuwalny, natomiast słyszalny, bo typowo dla BMW ich zawieszenia są komfortowe, natomiast nigdy nie są ciche. I zawsze słyszymy to takie charakterystyczne dudnienie z zawieszeń BMW. Specjalnie teraz jadę po dziurach i słyszymy, że dźwięk jest przenoszony do kabiny. Samo wyciszenie BMW E90 według mnie jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Teraz jedziemy co prawda 70 km na godzinę, ale zdarzało mi się tym samochodem jeździć i oczywiście na niemieckiej autostradzie i 200 km na godzinę. No i jest to bardzo cichy samochód, bardzo dobrze wyciszony. Jedziemy 50 km na godzinę i test łosia.
No dobra, właściwie nie ma o czym gadać. Troszeczkę nam zapiszczały opony, a to dlatego, że z przodu mamy nowe, co prawda, ale jednak zimówki, a w tej chwili jest 20,5 stopnia. Dodatkowo świeci słońce, więc asfalt pewnie ma ze stopni 30. Więc miał prawo ten samochód troszeczkę popłynąć i faktycznie popłynął. No to za sprawą gum, które też, musicie wiedzieć, nie są jakiejś wybitnej jakości. No i tutaj właśnie też warto nadmienić, że BMW jako marka samochodów nie lubi oszczędności i w tym samochodzie powinny być gumy typu run flat i wtedy ten samochód prowadzi się tak, jak powinien. Zobaczcie, teraz jadę sobie 50 km na godzinę, czwarty bieg. Bardzo komfortowo, cicho, spokojnie. Powiem Wam, że charakter tego samochodu, charakterystyka układu napędowego nie zachęca do tego, żeby ten samochód jakoś mocno cisnąć. On jest taki odprężający i relaksujący. Naprawdę fajnie się tym samochodem po prostu kruzuje. Co nie pasuje do charakteru BMW, zwłaszcza w M-pakiecie i w bardzo rzadkim lakierze Le Mans Blau. Bo musicie wiedzieć, że ten lakier jest naprawdę pożądany przez grono fanów BMW. No, cup holderek tutaj troszeczkę nam się nie dopasowuje do tej puszki i nam lata, no ale nieważne. Auto fajnie się prezentuje sportowo z zewnątrz, ale jest samochodem raczej do codziennego użytkowania, oszczędnego też użytkowania, jako samochód trasowy, co widać po przebiegu tego egzemplarza. Ja sobie się napiję Coca-Coli. Pewnie to, co teraz robię, jest nielegalne, bo prowadzę samochód kolanem, ale jakoś sobie w życiu trzeba radzić. Nie wiem, czy w kodeksie drogowym jest jakoś określone, czy prowadzenie samochodu przez 5 sekund kolanem, gdy otwieramy puszkę z napojem, jest karane? Albo czy wymagane jest to, żeby koło kierownicy zawsze było trzymane tylko i wyłącznie rękoma? Nie wiem. Choć się domyślam, że może to być potraktowane jako jazda niebezpieczna. Zbliżamy się do ronda. Na rondzie możemy sprawdzić, jak ten samochód zachowuje się w ciasnym zakręcie. Odpiję troszeczkę Coca-Coli, żeby się nie rozlała. Powiedzmy, że jest ok. No i zrobimy sobie kółko. 40 na blacie. No i tak, o, pewnie i stabilnie wam powiem. Można by było jechać zdecydowanie szybciej.
Myślę, że można by było tutaj śmiało dołożyć 10-15 km na godzinę i nadal wykonać ten manewr bezpiecznie, co świadczy o tym, że BMW faktycznie dobrze się prowadzi w zakrętach i daje radość z jazdy. Naprawdę, jazda tym samochodem może nie jest jakoś mocno emocjonująca, bo nie mamy tutaj super osiągów, ale daje radość. Po prostu prowadzenie tego samochodu daje radość i naprawdę lubię tym samochodem po prostu jeździć. Wsiadam w ten samochód i sobie jeżdżę nim bez celu. I to niejednokrotnie już taką czynność uprawiałem, że tak powiem. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Zerknijcie w opis pod filmem. Tam znajdziecie na przykład zniżkę na ubezpieczenie w MUBI. Tak, Patryczek dorobił się kodu zniżkowego, także jakbyście chcieli skorzystać właśnie zyskując 100 zł na ubezpieczeniu, to link znajdziecie w opisie. No i zapraszam na swojego Instagrama, TikToka i widzimy się w kolejnym filmie. Żyjcie zdrowo i bogato. Na razie.